Dzisiaj pokażę Wam prosty sposób na łatwiejsze przeglądanie internetu, a dokładnie dwa sposoby. Pierwszym z tych sposobów będzie scrollowanie naszych ulubionych stronek, bo na przykład mamy kółko w myszce, co nie? Jak klikniemy na to kółko, to wyskakuje nam takie coś i wtedy możemy myszkę wziąć na dół i nam scrolluje. I możemy teraz wejść sobie na przykład na stylowi.pl i tutaj też na dół zeskrolować. OK. I na przykład dołączyć do stylowych. OK. <clears throat> Drugim sposobem jest to stronka nicesearches.com i tutaj to jest takie ulepszone Google, bo tutaj nawet mamy gry za darmo, na przykład Metin 2. To jest taka gierka. Mamy jeszcze Empire albo War Thunder. O, tutaj jakaś wojskowa. A tu rycerska jakaś. Booking jakieś. No nie wiem. Big Farm jakaś pani. Ale no tutaj możemy sobie obrazki, filmy oglądać, wiadomości. O, nawet język polski jest. Na przykład wpisujemy sobie demotywatory. No i jak widzicie, znalazło nam stronę demotywatory.pl. Żółty magiczny guziczek klikajcie, subujcie, łapkujcie, bo to bardzo motywuje. Czołem.